Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy poniedziałek, jest chyba godzina tam po 9, nie jestem pewna. Przed chwilą się wykąpałam i tak jak Wam obiecałam, powiem Wam, czego używam do moich włosów. Mogą mi ewentualnie parować okulary, <laughs> ale to mniejsza o to. Klasycznie zaczniemy od szamponu. Chociaż nie, nie zaczniemy od szamponu. Od czasu do czasu jeszcze na takie nieświeże włosy przed myciem ich nakładam olejek z Trust My Sister, ten oto, do włosów średnio porowatych. I dzisiaj też to zrobiłam. I co do szamponów, to ja uważam, że szampon po prostu musi mi umyć głowę, nie włosy, a głowę. I na samym początku używam Head and Shoulders, bo po prostu ma w wielkim opakowaniu i Bartek też tego używa. A ja drugi jeszcze mam ten z Isany, jakiś najtańszy i po prostu wzięłam po prostu ten. Co do odżywki, to na ten moment wykańczam po prostu to, co mam. I skończyło mi się z Pantene do włosów farbowanych, też z czerwoną naklejką. I teraz używam tego keratynowej odżywki z Syossa. Więc używam po prostu to, co mam aktualnie. I to będzie chyba ostatnia rzecz. I potem mogę sobie coś innego kupić. Co do maski, to kupiłam chyba nową, chociaż nie jestem pewna, z Isany. Czarny bez i truskawka, włosy zniszczone i sucha skóra głowy. Ja mam, no nie mam suchej skóry głowy, ale mam włosy zniszczone, więc po prostu wzięłam, poza tym miałam fazę na truskawki, więc używam tej oto maski, przynajmniej na ten moment. Kolejnym krokiem jest odżywka bez spłukiwania, ja bez niej po prostu no, nie dam rady. I tutaj mam morelę emolientową z Anwen i naprawdę, naprawdę ją polecam. Jest naprawdę super, poza tym ma super zapach. Ona podobno chyba nie jest do mojego typu włosów. Tam chyba jakaś inna powinna być, ale miałam ochotę na tą morelę, więc jeżeli się skończy, to zobaczymy, może kupię jakąś inną. No i następnie olejki do włosów. Ja używam dwóch. Też z tej właśnie truskawkowej serii. Włosy suche i zniszczone i troszeczkę jeszcze używam tego. Najczęściej ten zielony Nakładam i jak wysuszę włosy, to właśnie żeby je tak wygładzić. To właśnie tego używam, bo on jest bardzo, bardzo delikatny. Z tym musiałam troszeczkę się nauczyć pracować, ponieważ jak go za dużo nakładałam, to po prostu miałam całą stronę tutaj tłustą. Więc musiałam się go po prostu nauczyć. I na dobrą sprawę to jest wszystko to, co robię z moimi włosami. Nie jest to jakoś super wybitnie, ale no te kosmetyki po prostu na moje włosy działają. No, możecie ewentualnie polecić jakąś maskę czy coś, jeżeli macie po prostu jakąś taką godną do polecenia. Z chęcią nawet spróbuję. No. I tak włosy wyglądają mokre. No i teraz nakładamy wszystko, co muszę. Nakładam taką całą jedną pompkę na dobrą sprawę. A tutaj tak sobie trochę klikam delikatnie. Tak na oko, kiedy stwierdzę, że jest ok. Po prostu wszystko tutaj mieszam i nakładam na praktycznie całe włosy, ale zaczynam od końcówek, a potem idę ku górze. No i co, teraz suszę włosy i nakładam właśnie zielony olejek.
I used to think the world of you, but somewhere down the line we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by.
Wróciliśmy z zakupów i wyszły nam naprawdę spore te zakupy. Mamy tutaj łososia, ponieważ Bartek nie lubi tuńczyka, znaczy przeżarł mu się tuńczyk i chciał łososia do makaronów z fetą i właśnie z łososiem i tak dalej, z szpinakiem. Szpinak, tortilla, pieczarki. Wzięliśmy takie coś do pochrupania, można powiedzieć. Ciasteczka czekoladowo-zbożowe i owies i pszenica. Camemberta, przyprawy, fetę, almetka zwykła taka śmietankowa, jabłko naturalne, takie jogurty, tutaj jagodowy, tutaj jakiś taki trzysmakowy i z jagobelli, banany, makaron, ser, wielki wagon, dwa pomidory, bo mamy kilka i brakowało mi tylko po prostu dwóch. Krakersy, pomidory w puszce, pomarańcze, to jest ogórek, precle, Marchewka taka dla Bartka. Ja mam zwykłą marchewkę, która jest tutaj, bo taką wolę startą. Mozzarella, czosnek, tutaj ten indyk, znaczy nie, kurczak, ten filet z kurczaka. Tam mamy tutaj szyneczkę. Bartek sobie wziął te dwa serki, pomidorki koktajlowe, chleb tostowy, groszek, kukurydza, tuńczyk, twarożek, kefir, te dwa jogurty sobie Bartek wziął i ziemniaki. I to są wszystkie nasze zakupy.
Still I'm holding on to you. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. I don't know you anymore, like I used to do before. Anymore. We used to be inseparable. I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part. Though it breaks my baby, it's time for me to face the truth and say it out loud.
Wiem, że trzeba troszkę zjeść.
I don't know you anymore. I don't know you anymore, like I used to do before. Anymore.
No mama nie weźmie, mama chora jest, ja wiem, że chcesz się podzielić. No ja wiem.
I used to think the world of you. Somewhere down the line, we change and we grow and we fall out of touch as time goes by. Oh, still I'm holding on to you. I know that it's time for me to let You go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu tego vloga. Mamy wtorek? Chyba wtorek. Chyba jest wtorek, czwarty. Chwilę. Mylą mi się dni. Tak, jest wtorek, 4 lipca, godzina 11:34. Tu mamy pranie, które robiłam 2 dni temu. Tak, wczoraj nie udało mi się tego poprasować, ale dzisiaj zamierzam to poprasować, bo mi się po prostu skończone. Jakieś 30 minut temu sprzedałam kosz Mojżesza. Jak też pamiętacie, wystawiłam kosz Mojżesza i te wszystkie inne dekoracje, w sensie poduszeczki, nie poduszeczki do łóżeczka, kołderki i tak dalej, wystawiałam. Te poduszeczki i tak dalej to usunęłam totalnie. Jak widziałam, że się po prostu ludzie nie kupują. Usunęłam to po prostu. I uznałam, że po prostu zostawię w razie W dla drugiego dziecka <laughs> ewentualnie. Jakieś kołderki i tak dalej. Ale kosz Mojżesza usunęłam z OLX i na Facebooku został. W sensie zapomniałam, że on tam w ogóle jest. I został. No i ostatnio weszłam i po prostu z 200, bo za tyle go po prostu wystawiłam. Patrząc po prostu po czasie, to sama bym nie kupowała <laughs> za 200 używanego, tylko na przykład mogłabym dołożyć stówkę i już bym miała za 300 zł jakąś nówkę, sztukę dla własnego dziecka. Więc obniżyłam tą cenę do 100 zł. No i 30 minut temu poszedł, państwo go wzięli dla córki, która ma się niedługo urodzić, więc super. Plus za darmo dostali 3 prześcieradła, ten kosz Mojżesza tutaj za stówkę poszedł, więc super. To poszło, bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. No i ja zaraz będę wystawiać na Vinted ubrania, więc jeżeli Wam się coś tutaj spodoba, co będziecie chcieli, to wpadajcie, bo może jeszcze będzie. Jeżeli jutro wjedzie ten vlog, no to jeszcze chyba powinno coś tam być. Chcę sprzedać tą koszulę. Ja ją miałam raz na sobie, dwa razy na sobie.
<laughs> Dosłownie. I no, nie potrafię jej wystylizować. Jakbym chciała ją na przykład założyć, tak jak zazwyczaj koszulę zakładam, czyli rozpięta jakaś bluzka i dżinsy czy cokolwiek, to wygląda jakby była w szlafroku takim farmaceutycznym. Wiecie, takim ubranku farmaceutycznym, tylko loga mi jakiegoś brakuje. Więc no nie. Nie jest to dla mnie, ale może dla kogoś będzie okej. To jest naprawdę ogromne. Nawet nie mam tutaj chyba żadnej metki, na dobrą sprawę, bo to wygląda, jakby właśnie samoszyte było, tak mi się wydaje, z różnych innych cząstków jakiegoś materiału, no. Ale nawet w sumie męska by wyglądała, tak na dobrą sprawę. Może nawet była męska, ja po prostu wzięłam to na damską. No ja mam M-kę, L-kę i pasuje, więc jak to tam woli. Jedynie co to tutaj chyba była jakaś plamka. Tutaj jest taka niewielka plamka po czarnym cieniu z jednego Halloween, gdzie miałam tą koszulę, po prostu mi zostało, ale troszeczkę się to wyprało, więc wybielacz myślę i będzie już po sprawie. Wystawiam spódnicę, którą nosiłam pod koniec ciąży, tą brązową taką. Nie potrafię też jej wystylizować. W ciąży mi się pod koniec troszeczkę przydała, no bo jednak brzuszek mi się mieścił. Nie miałam żadnych spodni, a na końcówce ciąży według mnie troszeczkę bez sensu kupować jakieś spodnie w sensie typu jeansowe, o, tak, coś takiego. Więc wystawiam tą spódnicę, ona ma tutaj takie dwie szlufki. Ona jest długa, ja mam 1,60 m i sięga mi do kostek. Wyprasowana naprawdę jest bardzo, bardzo ładna, no tutaj akurat jest niewyprasowana. Wystawiam tą bluzę zieloną. Tą. Proszę bardzo. Tylko dlatego ją wystawiam, że po prostu tutaj ma plamę. Ale może jak ktoś będzie chciał po domu czy cokolwiek, no cóż. Troszeczkę je widać, a troszeczkę nie. Tak na dole tutaj. Bluza jest z Sheina, rozmiar L. Wychodzi niby, że S, chociaż nie jestem pewna, nie widzę, jest to tak już sprane. I skład to jest 65% bawełny i 35% poliester, więc naprawdę spoko bluza z Sheina. Więc jak ktoś by chciał, proszę bardzo. Można na przykład ją tutaj tak obciąć i zrobić taki crop top. To też byłby sposób.
Sprzedaję ten oto sweterek. No, ja dosłownie go założyłam kilka razy i nie potrafię go wystylizować, plus mnie troszeczkę gryzie. Nie wiem, jaki jest tutaj skład, zaraz sprawdzę, ale mnie troszeczkę gryzie. To jest rozmiar L, jest też Shein. 3% spandex, 77% akrylu i 20% nylonu. Sprzedaję tą sukienkę. Sprzedałam już do niej tą kurteczkę. Znaczy kurteczkę, no ten sweterek, który był właśnie do niej. Bo liczyłam na to, że ta sukienka, no jakoś uda mi się ją wystylizować i jakoś się do niej przekonać. No jednak nie. Jest zbyt kusa na mnie. <laughs> Niestety. Więc sprzedaję ją. Ani razu w niej nigdzie nie byłam, <laughs> więc i tak jak ją kupiłam, tak ją założyłam parę razy, w sensie, żeby ewentualnie przymierzyć, zobaczyć, bo może się przekonam. No jednak nie. Jest to rozmiar L. Skład to 53% bawełny, 46% poliester, 1% elastan. Spróbuję się odezwać do tej babki, czy by nie chciała tej sukienki, która kupiła właśnie ten sweterek. Bo może by chciała. No i ostatnia rzecz jest to koszula. Jest śliczna, ale no nie umiem jeszcze jej wystylizować i no mam za duże piersi. Jest to koszula mojej babci. Jest taka ładna, naprawdę jest śliczna. Jest w paski, tak jak widać. Tutaj ma takie kwiatuszki piękne, plus bufki. Można je ładnie, łatwo obciąć, wyrwać tutaj i będzie bez bufek. No i tutaj można na przykład sobie tak wywinąć i mieć też tutaj takie kwiatuszki. Więc jeżeli chcecie, coś Was zainteresuje, no to w opisie macie moją nazwę i możecie sobie wejść i zobaczyć, czy nadal coś jest.
I don't know you anymore. I don't know you anymore. Like I used to do before. Anymore.
Mamy mięso i teraz będę robiła właśnie, doprawiała. Czyli dodawała cebulę, przyprawy i chyba raczej olej, czyż nie jestem pewna. Zaraz sprawdzę w przepisie. Okej, i teraz tylko umyjemy, bo to są młode ziemniaki, umyjemy i pokroję i tyle. No i tu mamy gotowe ziemniaczki. I teraz po prostu poleję olejem. Spokojnie, jeszcze oleju trochę mam po prostu do wciśnięcia na dobrą sprawę, więc do kotletów wykorzystałam tylko 5 ml, a miałam 15. Staram się je rozłożyć.
Tak, żeby każde z nich się zrobiło, ale może być tak, że po prostu nie dam rady. I są ziemniaczki. Tutaj mięsko. Proszę bardzo, ja mam 3 tutaj, a Bartek ma 5. No i będzie też surówka. Ja będę miała zwykłą marchewkę, po prostu zetrę ją sobie. Bartek woli na ciepło. Ja nie przepadam na ciepło za marchewką, wolę taką właśnie surową. Więc kupiliśmy mu taką, ja to zrobię na patelni i dodam chyba też cukru, żeby miał bardziej słodkie.
Like I used to do before.